Dobra, większość z Was może mieć pytanie, ale po co te ochraniacze, tak? Żeby mieć bardziej realistyczną jazdę. One są zrobione na moją nogę, ale z racji, że jest tutaj karabinczyk, to można by było kiedyś się regulować i kto wie, może bym kiedyś zrobiła więcej. Póki co zrobiłam wersję testową z dość miękkiej skóry, więc nie jest zbyt fajne. Ale od czegoś trzeba zacząć, tak? Jak mam więcej miękkiej skóry, to zrobię z miękkiej. Najwyżej następne będą z sztywniejszej, czyli będą bardziej takie jak realne yy, sprzęty. <laughs> No. Wyglądają one tak z drugiej strony. Tutaj podwyższyłam skarpetki, żeby było bardziej e, widać to niż na nodze. No i cóż, żeby była bardziej realna jazda, bo kto by nie chciał mieć czasami hobby horse'ów, czyli konia, bo hobby horse'y to konie. E, nie wiem, skakać przez przeszkody z ochraniaczami. To jest naprawdę moim zdaniem dobra rzecz. Dlaczego nie iść całkowicie? Skoro hobby horse'y mają ogłowie, mają napierśniki, mają derki, gdzie one nie mają przecież pleców. Nie mają nóg. No i nogi są nasze, tak? No. A są dość wygodne. Nie jest tak, że nie wiem, coś tam gryzą czy coś. Mają tu futerko, jest z miękkiej to skóry. Więc nie wiem, mogłam zrobić też test na twardszą skórę, ależ może tam troszeczkę ocierać. Um, ja czuję tak, jakbym ich nie miała. Jakbym miała, nie wiem, skarpetkę jeszcze jedną. Tylko napięcie. Normalnie da się ruszać. Biegać chyba też, skoro ja mogę normalnie chodzić. Choć to trochę dziwne.